Dzień dobry, witam kochani, Monika Słowińska, Holistycznie. Woda, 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 woda gasi pragnienie. Dużo bardzo informacji krąży w internecie, w różnych filmikach motywacyjnych o tym, żeby pić dużo wody. Różni eksperci licytują się, jaka to ilość, od 1,5 litra do 3, do 4 litrów wody dziennie, cały czas chodzić, popijać, popijać i tak dalej. I oczywiście ma to sens, ma to swoje uzasadnienie, gdyż 70% naszego organizmu to jest woda. Po 3 dniach, kiedy nasz organizm jest odwodniony, w zasadzie zaczynają się już procesy, które prowadzą do śmierci, więc absolutnie woda jest nam potrzebna. Nie jeść możemy dużo, dużo dłużej i jakby organizm będzie sobie czerpał z zasobów, natomiast bez wody nie damy rady. Ale o co chodzi z tą wodą? Ile rzeczywiście pić i jak jakby podejść do tematu, żeby to miało sens. Może zacznę od tego, że rano, gdy się budzimy, dobrze jest wypić wodę ciepłą, mniej więcej w temperaturze naszego ciała, żeby organizm nie tracił energii. Jeżeli porównajcie sobie, nasz organizm ma około 36,6 stopni temperatury. Jeżeli wlejemy do naszego organizmu wodę o temperaturze, nie wiem, 5 stopni, no to ta różnica w naszym organizmie musi być wyrównana, więc organizm traci energię, której my od rana właśnie potrzebujemy na to, żeby się ogrzać. Mało tego, też zachodzą tam takie procesy, które produkują tą tkankę tłuszczową, bo to jest jakby szok dla organizmu, tak? Więc absolutnie nie pijemy rano zimnej wody. Przygotujmy ją, pijmy ciepłą, letnią, samą wodę, po to też, żeby pomóc naszemu organizmowi pozbyć się toksyn, oczyścić nasz organizm. I ja proponuję jedną, dwie szklaneczki takiej ciepłej wody. Kolejno, popijając, czy jakby planując sobie picie już w ciągu dnia, zaplanujcie sobie tak, żeby w tej wodzie zawsze coś było. Odrobina miodu, sok malinowy, sok z cytryny, jakieś listki mięty, którą gdzieś tam sobie pognieciecie i włożycie do środka. Ponieważ sama woda, jak wiecie, nie ma kalorii. Totalnie jakby nie odżywia nas. Więc jeśli nie ma kalorii, nie zachodzi proces odżywiania, tylko woda przez nas przelatuje.
Więc nie ma mowy wtedy o dobrym nawilżaniu. Po prostu nie osiągniemy takich efektów. My wspomożemy nasz organizm, tak, ale nie ma jakby nawilżania. Dlatego ważne jest, żeby w tej wodzie zawsze coś było. Jakaś odrobina kalorii, żeby organizm właśnie dostał sygnał trawię, a więc nawilżam. Kolejno, bardzo ważne jest, że no jaka jest jakość tej wody. Tutaj też nie chciałabym wchodzić w jakieś tam tajniki i jakby porównywać, ale czy wyobrażacie sobie, że zanim ktoś napełni tą butelkę plastikową wody, że on ją wyczyści, że on ją z czymś zdezynfekuje? No nie. Tutaj są w środku różne tam opiłki, kurze i tak dalej, więc zanim ta woda w tym plastiku zostanie napełniona, no jakieś tam zanieczyszczenia są. Ponadto plastik nagrzewany w różnych temperaturach też niestety zachodzą tam reakcje chemiczne, więc jakby stosujcie wodę i kupujcie w tym plastiku już naprawdę w sytuacjach wyjątkowych. Starajmy się pić taką wodę najlepiej ze szklanych butelek, najlepiej zastosować sobie w domu jakiś filtr, który uszlachetnia wodę z tak zwaną osmozą, z redoksem, gdzie woda ma odpowiednie pH i naprawdę bardzo dobrze robi na nasz organizm, naprawdę nawilża. Taką wodą możemy też myć warzywa, które kupujemy w sieciach, myć cytrusy, bo taka woda z odpowiednim pH pomaga oczyścić jakby te warzywa i owoce z konserwantów, którymi one są zabezpieczone, żeby mogły w transporcie, jak również nas w sklepie długo, długo leżeć. Każda taka substancja konserwująca jest podana ta informacja na opakowaniach, czyli jak kupujecie siatkę pomarańczy, tam na tych etykietkach jest dodawane, opisane, czym to jest zakonserwowane, albo na tych skrzyneczkach, więc naprawdę warto mieć to gdzieś tam z tyłu głowy i tą dobrą wodą, że tak powiem, oczyszczać, pozbywać się. Kolejno woda. Mamy też wody bogate w różne minerały, jakby smakowe. Niekoniecznie wybierajmy te, które mają cukier. Lepiej samemu dodać rzeczywiście odpowiednią ilość, niedużą soku malinowego czy miodu, żeby dodać, że tak powiem, tej kalorii, ale niekoniecznie te słodzone, nie wiadomo czym i to jeszcze w plastikowej butelce.
Woda ma też duże znaczenie, jeżeli chodzi o nasz organizm od zewnątrz, czyli też ważne jest, czym myjemy naszą wodę. Zauważmy, że ja na przykład mam swoją wodę u mnie w domu, mieszkam na wsi pod Warszawą. Jak przyjdzie mi gdzieś korzystać z noclegu u znajomych w Warszawie, gdzie myję skórę wodą, tą kranówką chlorowaną, no niestety momentalnie, niczym papierek lakmusowy, moja skóra, moje ciało od razu reaguje i jakby daje świadectwo tego, jaka jest jakość tej wody. Więc kochani, bardzo ważne jest picie wody. Czy to będzie 1,5 litra, czy 3 litry, zależy to od tej, jakby od waszej też aktywności. Jak długo funkcjonujecie, tak? Jeżeli ktoś wstaje, nie wiem, o godzinie 6:30, kładzie się o 22:00, no to też jest to bardzo długi dzień i rzeczywiście tej wody potrzebujemy trochę więcej. Pamiętajmy też, żeby nie pić na siłę przed położeniem się spać, żeby ten sen był głęboki, żebyśmy nie musieli wstawać. Dobrze jest tak już 2 godziny, no półtorej, 2 godziny przed snem też już nie pić, ewentualnie kilka łyczków, żeby po prostu ten sen był relaksacyjny i głęboki. Kochani, picie wody jest na tyle istotne, że lepiej, częściej jest chodzić do toalety i nawilżać, pozbywać się tych toksyn z naszego organizmu, aniżeli nie pić, bo na przykład się śpieszymy, nie mamy czasu na toaletę, jesteśmy gdzieś tam w podróży. To niestety obciąża nasze nerki. Nerki, dysfunkcja nerek obciąża z kolei serce. No i cały proces, całe koło się zamyka. Idziecie leczyć się na nerki, rykoszetem dostaje nasze serce, więc jakby woda jest tak ważna w naszym organizmie, jak i w całym środowisku, gdzie funkcjonujemy, a niestety tej wody na świecie jest coraz mniej, jest dużo wody zanieczyszczonej, bo okazuje się, że właśnie tak jak tu w takiej butelce, tak chociażby przez pranie polarów, mikroplastik, z którego polar jest robiony, trafia do obiegu, do wód, do rzek, do oceanów itd., itd. I my co jakiś czas ten organizm, rośliny, cały ten ekosystem zanieczyszczamy. Także dbajmy o odpowiednie nawilżenie, o odpowiednią jakość naszej wody. Nie pijmy tej wody samej. Myślę, że takie 1,5 litra to jest minimum rzeczywiście. I nie chodzi o to, żeby wypić butelkę na raz i 3 takie butelki, tylko właśnie częściej, małymi łyczkami, a jeżeli pijemy wodę, to też Każdą, przepraszam, jeżeli pijemy kawę, to też każdą filiżankę kawy powinniśmy, że tak powiem, zapić przynajmniej taką szklaneczką też wody. Jeżeli, nie wiem, pijemy alkohol, to też, żeby wyczyścić, oczyścić, odkwasić nasz organizm, przywrócić pH, też ta jakość wody najlepiej z witaminką C uzupełnia te niedobory i nawilża nasz organizm. Odpowiednie nawilżenie naszego organizmu przekłada się na doskonałą jakość naszej skóry, na dobrą kondycję włosów, paznokci i ogólne funkcjonowanie. Sama doświadczyłam tego, kiedy nie pijąc kawy, naprawdę szklanka dobrej wody, na przykład z witaminką C czy z cytryną, na tyle też pobudza organizm, że nie potrzebujemy kawy. Przynajmniej nie jako tego stymulatora, który ma nas ożywić. Dobra, dobra woda też pełni taką funkcję, warto przetestować. Są też aplikacje, które nam przypominają o tym, żeby pić. Możemy tam wpisywać, jaką ilość wody spożyliśmy, żeby mieć taki obraz, jaki to ma wpływ na nasz organizm. Także kochani, zdrowa, dobra woda zdrowia doda, czego Wam serdecznie życzę i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!